Wasza potworność! Ta Gaja! No ją widziano!
Tak. Tak, ona żyje.
Co? Poślijcie po agenta specjalnych! Natychmiast! Już! Sio!
Agenta specjalnego!
Natychmiast!
Tak jest!
Wzywałaś mnie, wasza potworność?
Księżniczka Gaja, czy jak jej tam było, żyje! Masz ją natychmiast unieszkodliwić, tylko tak, żeby nikt nie wiedział.
Gdzie jest łopata?
Tam, gdzie ją zostawiłeś.
To była łopata mojego pradziada.
Przepraszam panu!
Koleś, to ty ukradłeś naszą łopatę.
O Matko Boska.
Uwaga! Drogi! Nie umiem hamować! Zejdź!
Zbudowaliśmy maszynę czasu.
O, patrzcie! Wybawcy się znaleźli.
Więc kto jest chętny przeżyć wielką przygodę?
Łopata!
Giermku, podaj mi mój miecz.
Już niosę, panie.
Proszę pana, czy zna pan kogoś, kto zna się na technice i pomoże nam wrócić do naszych czasów?
Nie wiem, o co chodzi, proszę mi nie przeszkadzać.
No to klops.